Trochę to też zauważyłam właśnie, jak pracowałam ze służbami mundurowymi, z policjantami, że oni mają bardzo dużo emocji w sobie. Wiesz, mówi się, że, że policjanci to są tacy wyuczeni psychopaci, bo się uczy ich, żeby nie, nie reagować emocjonalnie i oni też się uczą jako mechanizm obronny, żeby nie reagować emocjonalnie, bo wiesz, mają styczność codziennie z okropnymi rzeczami. Oni, wiesz, ciągle widzą zwłoki, ciągle widzą zabójstwa, wiesz, ciągle widzą, no nie wiem, nawet ciała dzieci po wypadkach. Wiesz, to są ogromne przeżycia. I taki człowiek uczy się, jak te emocje w sobie chować, nie pokazywać ich na zewnątrz, wobec czego no, uważa się, że nie mają emocji, bo są tacy zimni i tak dalej. No muszą tak, ponieważ no, mają taką pracę, inaczej by nie dali rady, prawda?
Poza tym no nie oczekujemy, jak przyjedzie policjant z pomocą, żeby zaczął płakać nad naszym losem.
Tak. Y, właśnie. Ja mimo wszystko zauważyłam właśnie, pracując z nimi, że mają w sobie mnóstwo emocji, ogrom emocji i bardzo potrzebują o tych emocjach mówić.
Mhm. Hmm.
I oni też to przeżywają, tylko wewnętrznie i tego nie pokazują na zewnątrz.
Mhm.
I wiesz co, i dla mnie było bardzo ważne, żeby właśnie y, ta moja policjantka i ci policjanci w książce, oni mieli swoje życie emocjonalne, oni mieli swoje przemyślenia, żeby każdy z nich był trochę inny i inaczej reagował na pewne rzeczy.
Mhm.